War! War never changes!
Witam, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Fallout. Fallout z Rojem. Let's play wyjątkowy, utrzymany w pysznym, ciepłym, parzącym, postnuklearnym klimacie. Dzisiaj przygoda krótsza, co nie zmienia faktu, że nie mniej intensywna i atrakcyjna. Tak jak to powiedziałem ostatnio, opuszczamy golowską, tak to nazwijmy, kryptę i wracamy do naszej rodzimej krypty 13, w której to, na terenie której to będziemy świadkami ciekawych sytuacji, nowych przygód, no i oddania odnalezionego hydroprocesora w bólach, mękach, krwi i pocie, łzach, nagrodzonych niesamowitą satysfakcją i nie tylko. Okej, także opuszczamy co się da. Akurat to jest przykład gry, w której w żadnym stopniu backtracking nie wkurza. Zawsze to jest dodatkowa opcja, żeby popodziwiać wszystkie te elementy, uświadomić sobie, w czym właśnie uczestniczyliśmy, co odwiedziliśmy. <laughs> No tak, Rojo zaś się podnieca i dziwnie przeżywa. Standard. Na do widzenia oczywiście możemy jeszcze, że tak powiem, zagadnąć tego dobrego gula, przywódcę podziemnych guli, by usłyszeć ciepłe słowo pod naszym adresem za pomoc w naprawie ich pompy wodnej, czyli ich problemu z wodą. Dokładnie tak. No i fajnie. Wracamy. Okej, no, trochę to zajmuje, ale można się pogubić, przyznaję, okej. Ale nie powinno być tragicznie. Okej, tu masakra oczywiście, prawidłowo. Że nie zapomnijcie poczyścić tych złych guli z powierzchni, jak i supermutantów. Dobrze, krypta 13. Dun, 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 dun. Czy coś po drodze nas zaczepi? <clears throat> No, długa podróż widzę. Łyk nektaru. Dobrze, mała bitka jeszcze nikomu nie zaszkodziła. Ale czasem przyda się amunicja w giwerze Rojo. Uch.
O właśnie, tak wygląda nasz hydroprocesor! Woo! Dobra. Poscelajmy. Dobrze, że nie trafia, bo nie ma odtrutki. <laughs> No i switaśni exp, no do widzenia. No, w dwójce to naprawili, potem dalej, powiedzmy, podróż jest kontynuowana, trzeba ponownie klikać w trzynastkę, czy tam w ogóle w jakieś miejsce docelowe. Ojej. Krypta 13, uhuhu. Od samego początku, od jaskini wejściowej sobie wejdziemy. Na razie schowamy broń. Tym razem nie będziemy specjalnie wojować. Używamy właśnie interfejsu komputerka wejściowego i przenosimy się na teren. Nie wiem, to już chyba to sprawdzałem. No ale to już w tym momencie nie jest to nam potrzebne specjalnie. Tutaj oczywiście wszyscy nas witają. Chyba pierwszy raz widzimy, że tak powiem, kryptę w pięknym stanie, w pełnej <clears throat> krasie, sterylnie, elegancko, ładnie. Dobra. Tu mamy oczywiście, jak to we wszystkich właśnie kryptach jest, ten segment medyczny. I możemy tutaj zagadnąć doktorka. Oj, oj, oj. To jest ten doktorek? Tak. Możemy się za darmo u niego uleczyć. I to nie tylko regenerując swoje punkty życia, ale też lecząc się z zatrucia, promieniowania, tego typu elementów. No i skoczyło nam tu. I to w sumie tyle, jeśli chodzi o ten segment. Pamiętajcie o tym, zawsze tu możecie wracać, to nie jest jednorazowa kwestia. Dobra. A to było pierwsze miejsce, Orle. Dobra, idziemy na drugie. I to są tak zwane kwatery mieszkalne. Także jeszcze raz powtórzę, do tej pory mieliśmy, że tak powiem, okazję oglądać wszystko w formie typowo falloutowej, zdewastowanej, zniszczonej. Okej. Zagadujemy teraz do Cindy, do rudowłosej.
Ok, i w tym momencie aktywuje się quest opiewający na to, że musimy się dowiedzieć, kto kradnie wodę. Dokładnie tak, ktoś uszczupla zapasy naszej krypty. Musimy się dowiedzieć dlaczego, kto, jak i przez co i what the fuck. Dobra, dopytujemy. Okej. Czy wszystko ok? Tam warto, że tak powiem, taki tip. Po prostu męczyć wszystkie opcje dialogowe. Nigdy nie wiadomo, kiedy uzyskamy jakąś przydatną wskazówkę, ponadprogramowy exp, czy w ogóle aktywację jeszcze innego questa. Teraz udajemy się do drugiej rudej laski. Mianowicie pogadamy sobie z Teresą. Ok. I tutaj trzeba będzie, że tak powiem, inaczej poprowadzić rozmowę. Mianowicie pierwsza opcja. Ona tutaj chce zwalać winy, trochę się miota, kręci. Trzeba umiejętnie tutaj zadziałać, wybierając właśnie te opcje, które wybieram na ekranie. Ok, dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten segment. Tutaj już nie ma nic specjalnie ciekawego. I udajemy się na ostatnie pięterko, trzecie. Hops. Tutaj jeszcze wypytamy o całą sprawę czarnoskórego strażnika zbiorników i zapasów wodnych. Ok. W tym momencie oddalamy się troszeczkę. A może bezpiecznie z tej strony. Ustawiamy sobie zegar na północ. <clears throat> Chaos. O, i tu jakiś cwaniaczek sobie idzie. I zobaczymy, co on będzie kombinował. O, palenie Janka. Właśnie, widzimy podejrzanie zachowującego się mieszkańca krypty. Dyn, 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 dyn. O.
Oj, coś zaczyna grzebać. Zagadujemy gnojka. O, dokładnie. <laughs> Małe zastraszenie. No i niestety rzucił się na nas, także... A może troszeczkę pobawimy się bronią, że tak powiem, atakami, w których jesteśmy beznadziejni, ale nasi powinni się tym zająć. Ajajajajaj. No i dobrze. Nie wiem, czy to dokładnie tak miało wyglądać. Z tego co pamiętam, to można to było zrobić bez rozlewu krwi. Ale kradł wodę, tak, zgadza się. Dobra, dobra, dobra. Zobaczmy, czy... Dajmy sobie w takim razie na godzinę 12. Okej. Ale ja powinienem dostać tysiaka za znalezienie tego gościa. Okej, zagadujemy go jeszcze raz. O, no, więc tak, więc <laughs> udało się. Po prostu był to rzut na perswazję, która na początku mi się nie udała. Teraz jest wszystko ok. Trafił do ciupy, my dostajemy obiecane 1000 punktów doświadczenia. Zapomniałem wam również wspomnieć, iż pogadanka właśnie głównie z Teresą zaowocowała też nagrodą. 750 punktów doświadczenia otrzymaliśmy. O, tutaj dokładnie tak. Za pokojowe uspokojenie, no takich rewolucyjnych nastrojów, które się pojawiły na terenie krypty. Także w sumie 1700 punktów doświadczenia za wszystko, także bardzo fajny bonusik. No ale udajmy się dokładnie tam, gdzie w miejsce najważniejsze, czyli właśnie do centrum dowodzenia, pokój operacyjny naszego Overseera. Się przybliżyć.
Have you found the chip?
No i
Okie dokie, one moment, the chip is initializing.
Sprawdza, ładuje, weryfikuje.
Self-test is great. Reboot is good. Ha! It's working, and it looks like we have a winner! <laughs> Oh, you saved the vault. You should be proud. But now we...
Ok, czyli dostaliśmy 7,5 tysiąca punktów doświadczenia, dostaliśmy awans i co najważniejsze, od tej pory nie będzie nas gonił żaden czas. Wszystko się wyzerowało i możemy sobie rozkosznie chodzić, zwiedzać, mordować, wykonywać zadania. Także to jest fajne, przynajmniej psychiczny komfort dla ludzi, którzy nie lubią, gdy goni ich czas. Tu sobie machniemy, wszystko dajemy w broń energetyczną w tym momencie. Zaufajcie mi, wiem co robię. Ok, i korzystamy właśnie z tego komputerka w bibliotece, tak się nazywa właśnie ta lokacja. Ok. Tutaj sobie użyjemy umiejętności nauka. Pierwszy raz będziemy używać. Właśnie naukę używamy na komputerach. No nie zawsze oczywiście jest to, przynosi to jakieś profity, dlatego trzeba próbować. Aha, czyli niczego istotnego nie jesteśmy w stanie się nauczyć. No szkoda, no ale okej. Widocznie po prostu mamy już na takim poziomie tą umiejętność, że nie ma sensu, że tak powiem, skillowanie. Dobra, używamy na komputerze... No właśnie, kurna czego? Okej, zostało to automatycznie wgrane przy pierwszym użyciu. Ojejku, dobra. Czyli wracamy właśnie do opiekuna, tak zwanego opiekuna krypty, bezpiecznie siedzącego właśnie na takim specjalnym podwyższeniu w formie wieżyczki z minigunami po bokach. No, oczywiście kolejny klimatyczny element.
I just wanted to let you know that I don't like your reports. What was in the reports, that is.
Nie jest zachwycony naszym raportem.
In fact, they scared the heck out of me.
No i w tym momencie naszym celem nie będzie już szukanie wody, ale
I saw the population is far greater than could be expected by natural growth and mutation.
unicestwienie supermutantów i
This leads me to believe, really,
odgadnięcie, odkrycie,
it looks like someone is generating new mutants at a startling rate.
co kieruje ich poczynaniami, jaki mają cel, za co są odpowiedzialni.
Someone's making, as long as Someone is creating hostile.
I dobrze, kochani, w tym momencie misja najważniejsza, tytułowa, czyli odnalezienie hydroprocesora jest wykonana. Mamy ten etap, tą podróż już za sobą. Przed nami kolejne przygody z supermutantami, z tajemniczymi wyznawcami oraz z Bractwem Stali. I to właśnie na teren bazy Bractwa Stali udamy się już następnym razem. Póki co dziękuję wam serdecznie za uwagę, kochani. Trzymajcie się i do następnego. A chuj. Hehe.